Co do zegarów, słuchajcie, no obręcz zamawiam jeszcze tutaj z kolegą, chcemy działać w tym kierunku. Zrobimy własną giętarkę do profili, profili, profile będziemy kupywać, kupować na razie. No jakoś to trzeba powoli rozkręcić, co nie? No tutaj już umiejscowiłem tutaj kawałki drewna, oczywiście jest to e, orzech włoski. No uwielbia te, uwielbiam te drewno, najlepiej, no jeszcze śliwka jest taka fajna, że się odbarwia. E, Tutaj mam na przykład taką deskę, zaraz wam pokażę. E, Deseczki, e, śliwki, no coś nieprawdopodobnego tutaj. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. No pod projekt to jest e, coś niebywałego, nie? Tutaj, no zobaczymy, co tu z tej strony też. Zobaczcie, jaki to, to jest odbarwione. Jeszcze jak olej dojdzie lub lakier, no to już w ogóle będzie e, rakieta moim zdaniem. No. Nie ma co się oszukiwać. Nad giętarką działamy. Tutaj kolega już będzie spawał. E, Też chce otworzyć swój własny kanał, ale się wstydzi. E, Może mu się uda kiedyś. Trzymam za niego mocno kciuki. No i co? No i zaczynamy tutaj zabawę. No, dużej filozofii nie ma. Ma, mały pędzelek używam. Mam czas. Zajmie mi to troszeczkę dłużej, ale jakoś sobie tutaj to zaolejuję. <laughs> Położę wosk, ole, ten olejowosk. Ten, żeby fajnie wyglądało, jak jadę do klienta, robię też ramę tą od ramę, tą, tą obręcz. Zaraz wracam.